Kiedy rozmawiam z osobami na temat pracy, na temat bycia siostrą zakonną, zakonnikiem księdzem i kiedy rozmawiamy w kontekście odpowiedzialnych, przełożonych szefów, tak jak, jak zwał, tak zwał, to powtarza się zdanie czy myśl, że jedną z podstawowych, a może nawet najbardziej podstawową cechą dobrego, przełożonego szefa. Jest bycie sprawiedliwym, bycie osobą, która traktuje równo tak samo wszystkich pracowników podwładnych, tak, w zależności od, od, od sytuacji, że wtedy, nawet jeśli ta osoba ma niełatwy charakter, bo każdy coś tam w sobie nosi, ale kiedy równo traktuje wszystkich, kiedy nie stara się. Hmm, Patrzeć lepiej może na tych bardziej uległych, a gorzej na tych trudniejszych do dyscypliny, ale po prostu każdemu sprawiedliwie rozdziela tak, jak mu się należy, to to jest cecha dobrego, dobrego, przełożonego szefa: nie patrzy na względy. I mówię o tym w kontekście oczywiście dzisiejszej Ewangelii, dlatego że dzisiaj trudna, kolejna trudna Ewangelia, taki cykl trudnych Ewangelii o miłości nieprzyjaciół. Pewnie najtrudniejsze w ogóle przekazanie do wykonania, bo też wbrew logice tego świata, wbrew zasadom tego świata. Natomiast, jeśli zobaczyć to przekazanie tak w praktyce, to też o to chodzi, żeby być sprawiedliwym, żeby nie patrzeć na to, że kogoś bardziej lubię, kogoś mniej lubię, bo to jest też ludzkie. Jasne, że lubimy osoby, jednych lubimy, innych mniej lubimy, ale żeby. Patrzeć, zresztą to Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, że Jego Ojciec syła na deszcz, na dobrych i na złych. Nie patrzy na względy. Tak, żeby patrzeć na człowieka w... Po prostu każdego jako, jako dziecko Boże, jako osobę, która każda jest godna, wartościowa. I to jest, myślę, że taki punkt wyjścia dobry do, do przekazania miłości, również nieprzyjaciół, bo często ci, którzy, z którymi spotykamy, moglibyśmy nazwać ich nieprzyjaciółmi, bo mamy z nimi nie po drodze. Ale to nie znaczy, że mamy im dawać mniej, że mamy ich traktować niesprawiedliwie, że mamy się za nich nie modlić. Nie. Powinniśmy to robić. Wtedy może to przekazanie staje się takie bardziej realne, też przynajmniej na początku możliwe do, do, do realizacji, więc też zobaczmy tę Ewangelię trudną w takiej praktyce życiowej, w naszej codzienności.